Cześć, tu Ania z kanału Monety Anki. Dzisiaj opowiem o monetach obiegowych P R L-u jeden, dwa i pięć groszy. Monety były emitowane w czasach, w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Jeden grosz to był jeden jedyny nakład, wykonany był ze stopu aluminium. Obecnie ma wartość sentymentalną, kosztuje jeden złoty. Dwa grosze to był również jeden jedyny nakład, też wykonany ze stopu aluminium. Jego wartość na aukcjach dochodzi do dziesięciu złotych. pięć groszy wybite w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku było wykonane ze dwóch, z dwóch stopów, stopu aluminium oraz stopu miedzioniklowego. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku wprowadzono nowy format monetki mniejszej średnicy wykonanej z aluminium, a w rewersie z napisem Polska Rzeczpospolita Ludowa. Najbardziej wartościowe roczniki, jeżeli chodzi o pięć groszy, to rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, których wartość wynosi pięćdziesiąt złotych. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny. Na razie, pa!